Przez to, że miał złe doświadczenia wcześniej. Dobra. No tak jak powiedziałam, kochani. Dobra, skorpionki, tutaj tak jak powiedziałam, Wy macie do podjęcia w tym grudniu jakąś decyzję, jakąś bardzo ważną decyzję i wypadałoby ją podjąć, wypadałoby ją bardzo mocno przeanalizować, bo karty mi też pokazują, że Wy możecie y, nie wiedzieć w stu procentach jakby, ale czego. Coś może nie być dopilnowane a propos jakiejś sytuacji i Wy jakby nie będziecie o tym wiedzieć. Wy macie jakiś plan w tym grudniu, boicie się też go wcielić w życie i boicie też się y, otoczenie, jak zareaguje, albo jakieś osoby. Dlatego nie mówicie tej osobie, bo wiecie, że ta osoba będzie na przykład mówić, że to głupi pomysł, żeby tego nie robić i tak dalej. Nie wiem, słuchajcie, kochani, albo ktoś się na przykład boi opinii innych ludzi, tak też może być. Kochani, w grudniu, tak jak powiedziałam, wypadałoby wy, by wychodzić do innych ludzi, bo widzę tutaj, że z komunikacją może być kiepsko i też zmienić, zmienić, popracować nad poczuciem własnej wartości skorpiony, bo widzę, że tutaj w tym grudniu każdy będzie mógł, mógł Wam włazić na głowę, nie dać się szczególnie jakiejś presji otoczenia albo opinii osób Wam bliskim, o, albo w ogóle nieznajomym. Dobra, kochani, teraz strzelec. O, strzelec na grudzień. A dobra, nie, nie bierzemy, bo za dużo wypadło. Strzelec na grudzień. O, wypadła karta strzelca. No, strzelce będą w swojej energii, bo jeszcze będą mieć urodzinki w grudniu. O, ale trójka mieczy wypadła. Ho, ho, ho. Wy możecie nie mieć, nie mieć siły do jakiejś osoby, która wami się bawi, która was rani. I strzelce też tak samo jak któryś tam znak będzie myślał nad zakończeniem jakiejś znajomości, relacji, tak bardzo mocno i wiecie co, wypadałoby ją zakończyć. Pokazują mi się też, że jakieś osoby z przeszłości będą chciały może z wami się skontaktować. Też diabeł. Uważać nad, nie wiem, muszę to powiedzieć, nad używki, nad uży-, nadużywanie czegoś. A wy wiecie, co to może być, jeżeli macie jakąś sytuację i wiecie, że wy coś, czegoś jest za dużo i jest to toksyczne. Uważać też na jakąś osobę, która manipuluje, która nie jest szczera. E, mam wrażenie, że tutaj strzelec będzie chciał urwać z kimś kontakt i wiecie co, trzeba będzie się zastanowić. Ja mam wrażenie, że ktoś może was, wami manipulować i ktoś może wam, ym, kurczę, wiecie co, nie wiem.
Mhm. Dobra, strzelcy, ogólnie słuchajcie, w grudniu trzeba będzie uciąć jakieś wszelkie znajomości, które mają na Was negatywny wpływ i strzelec będzie to w grudniu robił. Będzie robił porządki, e, szczególnie w znajomości. E, Strzelec też wypadałoby rozejrzeć się, bo w pracy ktoś może Wam źle życzyć. Ktoś może w pracy też nad Wami stać i to naprawdę dosłownie mówię, ponieważ ktoś może myśleć, że Wy nic nie robicie, w sensie nie to, że Wy nic nie robicie, ale ktoś może mieć do Was pretensje, że albo ma Was mało w pracy, albo że Wy nie robicie do końca w pracy to, co trzeba by było zrobić, mogą być opóźnienia, więc jeżeli macie w pracy coś do zrobienia w grudniu, to wypadałoby to zrobić w grudniu, żeby tego nie przychylać, bo ktoś może być na Was zły z tego powodu. Słuchajcie, tak jak powiedziałam, nie nadużywać jakichś używek i tak dalej. Karty też pokazują, żeby bardzo dobrze przemyśleć jakąś decyzję i tutaj jest decyzja a propos mieszkania, a propos wyprowadzki. Może ktoś dostanie jakąś pracę gdzie indziej, będzie myślał. Nie wiem, kochani, ale trzeba to bardzo dobrze przemyśleć. Mm, dobra, teraz koziorożec. Koziorożec w grudniu. Koziorożec, grudzień. Kozi- o. Koziorożec na grudzień. Koziorożec na grudzień. To nie bierzemy tego. Koziorożec bardzo dobrze będzie. Nie wiem czemu, ale pokazało mi się, że ktoś może być w jakichś ciepłych krajach. Ktoś może być w ogóle za granicą w tym grudniu. Jakieś wakacje może mieć. Ale ja, ale fajnie. <laughs> Słońce i głupiec, no. Słuchajcie, ktoś może w ogóle jakiś urlop mieć, ale gdzieś w takich, wiecie, krajach ciepłych. Albo może przydałby Wam się jakiś urlop. O. No, jakieś wakacje, coś takiego ktoś może mieć w grudniu. <laughs> Koziorożce. Jakie wy wakacje macie w grudniu? Ja też tak chcę. Tak, no, w grudniu, słuchajcie, widzę, że ktoś będzie odpoczywał na jakichś wakacjach. Albo, albo ktoś będzie organizował komuś jakieś wakacje, jakiś wyjazd. No, tak też, słuchajcie, kochani, może być. Teraz tak, jeżeli chodzi o single, widzę tutaj relacje stricte na odległość, które mogą nie być dla Was. Ktoś może cierpieć przez to, że ma jakąś relację na odległość. Wypadałoby się zastanowić, czy w to wchodzić, bo jakaś propozycja jakiegoś związku na odległość może być koziorożce w tym grudniu. Dobra, co mogę jeszcze powiedzieć, to to, żeby grudzień to jest bardzo dobry czas, żeby spełniać jakieś swoje marzenia, żeby odpocząć. Nie będzie, nie widzę tutaj jakoś tak dużo pracy. Możliwe, że będziecie organizować wyjazd komuś, albo sami będziecie gdzieś tam na wyjeździe i będziecie ogólnie odpoczywać.
Tak jak powiedziałam, zwracać uwagę na osoby mm, gdzieś dalej, mm, albo w ogóle, kurczę, no właśnie, albo na jakieś osoby, które poznacie na wyjeździe, dlatego może być ten związek na odległość. Wiecie co? Tak mi się pokazuje, że jakieś osoby, które są dalej, w sensie, które są dalej, które mieszkają gdzieś tam dalej, tak? Wy możecie poznać na wyjeździe tym, e, mogą was, e, znaczy mogą, ale nie muszą. No właśnie, słuchajcie, nie wiem, nie wiem jak, nie, totalnie nie wiem, jak ja mam to powiedzieć. Jakiś związek na odległość może się nie udać i może się rozsypać w tym grudniu. W sensie ogólnie to będzie jakaś propozycja dotycząca jakiegoś związku na odległość. A tak jak powiedziałam, może kogoś poznacie na jakimś wyjeździe i ktoś wam zaproponuje, tak? Ale wiecie co, tutaj trzeba będzie się zastanowić, bo ktoś może mieć jakieś tam, wiecie, no wiecie, coś tam, nie wiem, może okłamać czy coś takiego. Ale tak poza tym to widzę karty bardzo dobre. <laughs> Tutaj też widzę bardzo dużo planowania. Właśnie. No dobra, dziękuję koziorożce. Teraz zrobimy sobie wodnik i zostaną rybeczki. Ok, wodnik na, na grudzień, wodnik na grudzień, wodnik na grudzień. Co tam u Was, kochani? Wodnik na grudzień, wodnik na grudzień. O, a wodnik? Jakieś kłótnie mogą być u wodnika. Nie wiem, no. Słuchajcie, mogą być kłótnie a propos finansów. Wydaje mi się, że mogą być jakieś problemy lekkie finansowe w tym grudniu. A no, tak jak powiedziałam któremuś znakowi, może być coś nie tak, coś nie tak. W sensie z wypłatą mogą być jakieś opóźnienia z jakimiś pieniążkami, opóźnienia w pracy mogą być. No tak, to chciałam powiedzieć. I też jakieś kłótnie, słuchajcie, z jakąś osobą o finanse mogą też być, ale nie wiem, mm, nawet z kimś z rodziny. Możliwe, możliwe, oj, możliwe. Mhm. Tak, wy będziecie ukrywać, że jakaś sytuacja was nie boli, będziecie udawać, że wszystko jest w porządku, a tak naprawdę, yy, wiecie co, jeżeli macie jakąś trudną sytuację, to fajnie jest się spytać specjalisty i tutaj stricte chodzi mi może jakąś pomoc psychologiczną, prawną i tak dalej, bo wydaje mi się, że samemu raczej się to nie uda, jeżeli będziecie chcieli coś tam ogarnąć w tych kwestiach. Dobra, bo, dobra, dobrze, <laughs> jeszcze y, powiem tak o wodniku y, krótko, że właśnie tutaj będzie y, trochę zamartwianie się w tym grudniu, no, takie myślenie, że y, że samo sobie ze wszystkim poradzę. Wypadałoby zadbać właśnie o zdrowie psychiczne, bo tutaj możliwe, że będzie trochę ciężko w tym grudniu. Jakieś sprawy finansowe też mogą, słuchajcie, kochani, przytłaczać. Dlatego jeżeli macie jakąś taką sytuację, to może warto poprosić o pomoc kogoś bliskiego, tak? Tak mi się tutaj, słuchajcie, kochani, pokazuje. I też co ważnego, żeby nie robić nic na własną rękę. Na pewno to nie jest dobry czas na branie kredytów i kupna czegokolwiek tak, takiego droższego, tak bym powiedziała. Dobra, teraz ryby na grudzień. Rybeczki na grudzień. Co tam u Was, kochani, będzie działo się? To ostatni znak. Ryby. Ryby? O, dobra, weźmiemy. A ryby będą miały coś z przeznaczenia, tylko pytanie co? Hm. Może single kogoś poznają z przeznaczenia w tym grudniu? No, <laughs> tak. Coś niespodziewanie może być z przeznaczenia, ale nie wiem co. Tak wiecie, jak walnie to... O, jejku, widzicie dwójka kielichów, ale jajca. No. Słuchajcie, rybeczki, wy możecie w tym grudniu poznać jakąś bratnią duszę. No, zdecydowanie, ojojoj, tak. Bratnią duszę możecie, słuchajcie, kochani, poznać. E, jakąś taką osobę, z którą fajnie wam będzie się rozmawiać i wypadałoby dać szansę. Jeżeli jesteście singlami oczywiście. No, ale trzeba będzie zburzyć jakieś stare fundamenty. A wiecie co, ryby? Mi się wydaje, że w tym grudniu, jeżeli będziecie chcieli cokolwiek nowego zaczynać, to będzie czas Wam sprzyjał. Tak zwanie będziecie mieć dobrą passę w tym grudniu i z tego co widzę, cokolwiek nie zrobicie, to wszystko będzie na Waszą korzyść. No, zdecydowanie. Wy będziecie pewni siebie, albo musicie być pewni siebie w tym grudniu, z jakiejś tam przyczyny. Nie możecie myśleć o przeszłości, tylko o przyszłości. Karty mi tutaj pokazują. No i przede wszystkim widzę, że jest jakiś ważny mężczyzna w Waszym życiu. Będzie miał znaczenie w tym grudniu. Nie wiem, kto to jest. Może ktoś się pojawi, albo już macie kogoś, kto będzie dawał Wam bardzo dużo wsparcia. O, dwie karty się wzięły. Mhm, tak. I wypadałoby nie rozpamiętywać czegoś, co było, bo co było, nie pisze się w rejestr. Kurczę, nie wiem, jak to się <laughs> mówi, słuchajcie, ale dosłownie mi to przyszło do głowy, no. Tak, co, co było wcześniej, nie pisze się w rejestr, czy coś takiego. No tak, tutaj zdecydowanie nowe, tak jak Wam powiedziałam, rybeczki. Wy cokolwiek tutaj nie zrobicie, tak będziecie mieć, no.
dobrą pasę, tylko tak jak powiedziałam, tutaj pewność siebie gra podstawę i jakiś mężczyzna, który będzie Wam dawał tą pewność siebie i będzie Wam, Was bardzo wspierał. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. To było czytanie na grudzień dla wszystkich znaków. Mam wrażenie, że z kimś będzie to rezonować i jeszcze raz dziękuję i bardzo proszę o zaglądnięcie w opis. Być może zrobię czasówkę, zobaczymy, ale tam też są takie fajne, ważne, ważne, przepraszam, informacje, które jeżeli ktoś był zainteresowany, to bym była bardzo wdzięczna. Także dziękuję, cześć i do zobaczenia.